Siódma dwadzieścia osiem, a gościem poranka jest pan Wojciech Olejniczak, eurodeputowany Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No i co, zdecyduje się pan kandydować na przewodniczącego Sojuszu?
Zapewne nie dzisiaj. E, Jestem świadom.
Ale zapewne czy nie?
No, raczej nie.
Czy zapewne nie?
Jestem świadom tych obowiązków, które mam również w Parlamencie Europejskim i przy takiej, takim funkcjonowaniu byłoby trudno pogodzić te dwie funkcje. Z jednej strony Bruksela, reforma wspólnej polityki rolnej, za którą odpowiadam, współodpowiadam w moim, w mojej grupie politycznej, reforma polityki spójności. To są pieniądze, które dla Polski są niezwykle ważne. Trzeba z tej perspektywy Parlamentu Europejskiego również tego dopilnować, solidnie dopilnować. A z drugiej strony sama sytuacja w Sojuszu Lewicy Demokratycznej to nie jest taka sytuacja, gdzie można zostać przewodniczącym i swobodnie tą partią zarządzać, bo ona jest cały czas rozdygotana.
No ja myślę, że ona teraz czeka na takiego zbawcę, który będzie swobodnie zarządzał, będzie miał pomysł, co zrobić z tym, co coraz częściej nazywa się masą upadłościową.
Ja myślę, że nie wszyscy jeszcze zrozumieli, że sytuacja po wyborach jest trudna i wymagałaby takiego działania, czyli przedstawienia nowej wizji w tych obszarach zasadniczych dla lewicy, rozwarstwienie społeczne, różnice w dochodach we wszystkich grupach. I od młodzieży trzeba zacząć, a kończąc na emerytach. Usługi publiczne, które, które w Polsce cały czas są na niższym poziomie niż oczekiwaliby mieszkańcy. To dotyczy edukacji, służby zdrowia. Jest więc czym się zajmować, czyli wizja, ale też i taki organizacyjny ład i porządek.
A widzi pan kogoś, kto taką wizję dzisiaj ma w S L D?
A jako jednej osoby to takiej precyzyjnie trudno jest dostrzec, ale dzisiaj, ale dzisiaj y, widzę jeszcze grupę ludzi, powtarzam jeszcze, grupę ludzi gotowych do poświęcenia swojego czasu, e, intelektu i zbudowania takiego zespołu.
No ale jakby taki triumwirat na przykład.
Sojusz Lewicy Demokratycznej musi funkcjonować w oparciu o zespół e, ludzi, którzy zarządzają S L D, przedstawiają program, budują zaufanie społeczne do Sojuszu Lewicy Demokratycznej poprzez własną pozycję w społeczeństwie. I tylko tak można e, myśleć pozytywnie o przyszłości.
A może jeżeli ta grupa już jest taka nieliczna, to niech ona zacznie jakiś flirt, flirt z Platformą i pójdzie śladami Bartosza Arłukowicza, a to zostawi.
E, ja chcę powiedzieć jedno, że w takiej grupie chętnie będę funkcjonował i uczestniczył w współrządzaniu.
W takiej, która by zmierzała w stronę Platformy?
Nie, nie. Mówię o tej, która by współrządziła i współdecydowała o losach Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Pod kierownictwem Leszka Millera?
Widzę dla siebie, widzę dla siebie takie miejsce. Leszek Miller precyzyjnie mówi w sposób zdecydowany, że nie będzie kandydował. Jest szefem klubu.
Ale nikt w to nie wierzy, sam pan wie.
No, Zobaczymy.
Wszyscy mówią, że skończy się na Millerze.
Leszek Miller, Leszek Miller jest dzisiaj zaangażowany w proces zarządzania Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Ma najświeższy mandat. Został dopiero co szefem klubu. No i wielka odpowiedzialność, wyzwanie przed nim. Jeżeli e, dzisiaj zdecydowałby się kandydować na szefa S L D, to Sojusz Lewicy Demokratycznej go wybierze.
To wygra.
Ba, powiem, że nie byłoby żadnego innego pewnie kontrkandydata. E, zobaczymy, czas, zobaczymy, czas pokaże.
Oleksy by nie kandydował?
Być może by kandydował, ale ja jakby upraszczam tą całą sytuację, w jakiej się znaleźliśmy.
Nie, bo taka łapanka na przewodniczącego to nawet ciekawa jest.
No nie, to ona jest nieciekawa, ale też trzeba jasno powiedzieć, że to też wynika z takiego, z takiej gry, którą jeszcze prowadzą niektórzy w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Ja nie będę wymieniał nazwisk, ale ja to widziałem na Radzie Krajowej.
Ciekawiej by było, jakby pan wymienił.
To wszyscy się domyślają, to są osoby, które były bardzo blisko Grzegorza Napieralskiego i te gry, ja mogę to publicznie powiedzieć, przestrzegam, zakończą się rzeczywiście zdołowaniem S L D. Mi się to absolutnie nie podoba, bo to jest ten moment, kiedy potrzeba jest dużo refleksji, otwartości i zaufania. Wybór szefa klubu pokazał, że, że taka gra do końca została przeprowadzona. Dobrze, został wybrany Leszek Miller, ale już więcej tak nie eksperymentujmy, bo w innym przypadku
No to nie jest eksperyment, to jest powrót do źródeł, powiedziałabym.
ja nie mówię eksperymentujmy, sposób wybrania mi się nie podoba, sposób takiego rozmowy, czyli jak ktoś przychodzi jednego dnia i mówi: Ryszard, będę na ciebie głosował, a być może w drugą stronę było odwrotnie, a później robi zupełnie coś innego, to w takim środowisku, które jest dzisiaj na takim niskim poziomie poparcia, nie warto tego czynić.
Panu też obiecywano, że będą na pana głosować, a potem głosowali na Napieralskiego.
No, sześć głosów mi brakło. Sześć głosów mi brakło, więc pamiętam to i wiem, że, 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 że wiem, że, że to trzeba, no ale też trzeba podejmować próbę, żeby zmieniać.
No to nie jest pan chyba zdziwiony. Mhm. A może wie pan, może rzeczywiście, bo dzisiaj w, w Gazecie Wyborczej jest rozmowa z Markiem Borowskim zatytułowana W Sojuszu Lewicy Demokratycznej jest jakiś gen samobójczy. Może sobie trzeba powiedzieć, że to jest taka formacja, która już schodzi ze sceny. Unia Wolności zeszła, tyle partii zeszło, tych, które dźwigały ten trud reform na początku lat dziewięćdziesiątych i że teraz jest palikot po prostu.
Ja wierzę, że nie, że Sojusz Lewicy Demokratycznej pozostanie na trwałe na scenie politycznej, ale o tym to będziemy mogli powiedzieć za kilka miesięcy. Zobaczymy, jakie będą reakcje i działanie. To zależy od, dzisiaj zależy najbardziej od tego właśnie aktywu, który jeszcze jest w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Albo Wszyscy zrozumiemy, że czas na rzeczywiście zmiany i na otwarcie, bo, bo w tych powiatach, gdzie są słabe wyniki, gdzie nie ma liderów, jeżeli dojdą nowe osoby w tych najbliższych miesiącach, na przykład taką szansą jest powszechny wybór przewodniczącego partii, bo to by oznaczało, że moglibyśmy dać prawo głosu nie tylko członkom S L D, ale tym, którzy przyjdą na zebranie, zapiszą się do S L D i od razu będą mogli głosować. I będą być może mogli współdecydować o tym, jak y, funkcjonuje S L D.
Znaczy ja rozumiem ten pomysł, który był realizowany we Francji, jeżeli idzie o y, wybór kandydata y, socjalistów na prezydenta, ale z drugiej strony no, sympatycy partii, którzy przychodzą i głosują tylko na przewodniczącego partii od razu tego dnia, mnie się to wydaje dość dziwne. To, to ma być otwarte?
No ale, <laughs> ale to, to, to właśnie ma być otwarte, dlatego że my, ja dostrzegam tak poważną, trudną sytuację dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wielkim problemem było to, że ludzie od nas odchodzili, wielu liderów odeszło, ale jeszcze większym problemem było to, że niektórych samych, samy, sami wypychaliśmy, a największym problemem było to przez ostatnie lata, że mało kto do nas przychodził. I dzisiaj trzeba otworzyć drzwi do Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Jeżeli przyjdą nowi ludzie, to ja nie będę się martwił o przyszłość S L D, bo będzie e, pozytywna debata. Jak przyjdą ludzie do S L D, no właśnie, jak przyjdą do S L D,
Właściwie nie wiem, dlaczego oni by mieliby przyjść. Wie pan, no dlaczego? Niech mi pan poda dwa powody, dla których mieliby przyjść do S L D, a nie pójść do Palikota, który jest takim barwnym ptakiem przyciągającym dzisiaj różne dziwne ptactwo.
jeżeli stworzymy takie warunki, jeżeli przyjdą takie warunki, to y, będzie, stworzymy takie warunki, to ci ludzie przyjdą po pierwsze, żeby walczyć o, e, o swoje często, bo e, dzisiaj jest bardzo duże niezadowolenie w, nie tylko w polskim społeczeństwie, ale w europejskim społeczeństwie. Te bunty, które pojawiały się w wielu miastach Europy, e, praktycznie we wszystkich e, krajach europejskich, to również ma miejsce w Polsce. Może ludzie nie wyszli jeszcze na ulicę, ale
No to Palikot już zagospodarował Ikonowicza, który jest specjalistą od takich rzeczy.
no to są na razie incydentalne e, e, działania. Ja mówię o takim ruchu, e, który przyczyniłby się do budowania formacji, e, która miałaby zaufanie w społeczeństwie na miarę kilkudziesięciu procent. I to jest e, ciekawy projekt. E, czy nam się uda go zrealizować? Chciałbym, ale to wymaga ogromnych wyrzeczeń i cofnięcia się też y, wielu działaczy i wskazania, że to jest miejsce dla innych, dla nowych.
A zrezygnowałby pan z mandatu eurodeputowanego, żeby wrócić tutaj ratować S L D?
Ale tak jak powiedziałem, pani redaktor, wiem, że Godzić to będzie, to by było bardzo trudno.
Nie, to ja wiem, mówimy o przewodniczącym, no ale...
Stąd też nie zamierzam. Drugi warunek, drugi warunek, pani pytała na początku, drugi warunek to e, możliwości. Ja wiem, że, że, że takie możliwości...
Ale gdyby taki zespół nagle jakiś powstał pełen pomysłów, to co to rzuciłby pan ten mandat eurodeputowanego i wrócił?
Nie, ale dzisiaj, pani redaktor, polityka wymaga zawsze mandatu politycznego do działania. Jedni mają go w Parlamencie Europejskim, drudzy mają go w, w Parlamencie Krajowym. Bez mandatu trudno sobie wyobrazić e, poważnego polityka, więc taka rezygnacja byłaby pewnie niezasadna, ale pani mówimy filozoficznie, rozumiem teraz, bo, bo, bo sytuacja teoretycznie bardziej, tak, bo sytuacja jest taka, jaka jest, czyli, czyli nie, pani, teoretycznie o wy, wyborach.
Teoretycznie tak sobie mówimy, tak? Bo praktycznie to będzie zejście ze sceny, tak? Praktycznie to będzie Miller, który zakładał, będzie wyprowadzał ten sztandar, tak?
Nie, wierzę, że nie. Jak Leszek Miller, a wiem, że chce, żeby, żeby pomóc, to będziemy na pewno zaangażowani. Ja osobiście też będę pomagał w działaniach Sojuszu Lewicy Demokratycznej, zarówno w tych, tych obszarach merytorycznych, o których wspominałem, ale też i politycznie. I mam świadomość, że to zaufanie, którym obdarzają mnie e, mieszkańcy Pols- Polski, e, ono może się przekładać na Sojusz Lewicy Demokratycznej, kiedy ludzie będą e, widzieli, że na to, co dzieje się w S L D, mam realny wpływ, współdecyduję. Jeżeli taki zespół zostanie zbudowany, będę w nim uczestniczył.
A sądzi pan, że Grzegorz Napieralski nie buduje swojego zespołu już?
Nie mówiłem o tym, że, że, że takie sygnały są dosyć niepokojące i e, widzę, że niektórzy jeszcze po wyborach e, nie otrzeźwieli i nie zobaczyli, w jakiej jesteśmy sytuacji.
No właśnie. Czytam dzisiaj w gazetach, że kandydatami na wicemarszałka Sejmu może być albo Krystyna Łybacka, albo pan Jerzy Wenderlich. Za kim by pan głosował?
No, wie pani, nie jestem członkiem klubu, ale e, chciałbym, żeby...
Ale zna pan
Tak, chciałbym, żeby to była Krystyna Łybacka, ale e, wiem, że na pewno są osoby w klubie, które jej kandydaturę wspierają i będą za nią głosować.
te osoby.
Znam kilka takich osób.
No zobaczymy, czy zna pan, nie, czy zna pan większość. Tak, czas nam się rozmowy kończy, ale tak myślę, że dzisiaj Sojusz Lewicy Demokratycznej to znów są ojcowie założyciele przede wszystkim.
No, w, ale z tych osób, które, z tych osób, które w przeszłości mocno były zaangażowane w S L D, wrócił Leszek Miller.
I to dziwne jest, nie? Że, że taka luka pokoleniowa.
Bo proszę zauważyć, że oprócz Leszka Millera y, więcej osób nie wróciło.
No właśnie.
Premier Oleksy, y, który na te wybory widać było, że miał potencjał, był aktywny, y, miał wiele propozycji ciekawych, na listach się nie znalazł.
Ale jeszcze ciągle jest nadzieja, że może się Aleksander Kwaśniewski, pan mówi o Krystynie Łybackiej, czyli wracamy do grona ojców założycieli. Bardzo dziękuję.
A co będzie z Aleksandrem Kwaśniewskim? Liczę, że będzie też aktywny i w takiej formule, o której ja mówię, takiej formule,
Uważa, że były prezydent to jest funkcja już ponadpartyjna.
ale w takiej formule, o której ja mówię, zresztą on też bezpośrednio o tym mówił, na pewno byłby bardzo przydatny na lewicy.
Bardzo dziękuję. Wojciech Olejniczak, eurodeputowany Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był gościem poranka. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Dochodzi siódma czterdzieści jeden. Zapraszam na informacje.